Cześć, Dino! Czy chciałbyś nauczyć się dzisiaj liter alfabetu? Dobrze! Najpierw posłuchamy piosenki o alfabecie. Dobrze?
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I said my ABCs. What do you think of me?
I jak? Myślisz, że już się nauczyłeś literek? Dobrze. Sprawdźmy, ile z nich zapamiętałeś. A która litera to D, jak Dino? Doskonale! To jest litera D. A którą literą będzie J? Ups, chyba to nie ta. Spróbuj jeszcze raz, Dino. Tak jest! To jest litera J. A która literka to M? Wyśmienicie! To jest M. A czy pokażesz nam T jak Ted? Fantastycznie, Dino! To jest T zupełnie jak Ted. A która literka to Z, Dino? Haha! Super, Dino! Jak się dzisiaj bawiłeś, ucząc się literek alfabetu? Ja też się świetnie bawiłem. Do zobaczenia w następnym odcinku. Witaj, Dino. Jak się dziś miewasz? Musimy dokończyć kolorować te rysunki. Ta piłka musi być czarna. Bardzo dobrze, Dino. Jakiego koloru jest wóz strażacki? Bardzo dobrze, jest czerwony.
Ten będzie trochę trudniejszy. Tym razem będziesz musiał użyć dwóch kolorów. Doskonale! Zielony na liście i brązowy na drzewko. Ciemno-niebieski kolor dla tego wieloryba? Wow, jest bardzo imponujący, Dino. Ten piękny kwiatek potrzebuje żółtego koloru na swoje płatki. Świetna robota, Dino! A ta dynia będzie ładnie wyglądać w kolorze pomarańczowym. Wygląda też bardzo apetycznie. A teraz powtórzmy wszystkie kolory, o których się dzisiaj nauczyliśmy. Piłka nożna w czarnym kolorze. Czerwony wóz strażacki. Zielone i brązowe drzewo. Niebieski wieloryb. Żółty kwiatek. I pomarańczowa dynia. Do zobaczenia wkrótce, Dino! Cześć, Dino, jak się miewasz? Panią też witamy, mamusię Dina.
Ho,
Czy chciałbyś dzisiaj wybrać plecak do swojego przedszkola i pouczyć się o kolorach z nami? Wspaniale! Zatem zaczynajmy! Wow, Dino! Czy widziałaś już te wszystkie kolorowe plecaki? Nie będzie łatwo wybrać jeden z nich. Żółty, Zielony.
Ah. Aha.
Niebieski. Purpurowy.
Hmm? Oh.
Różowy. Już dobrze, Dino. Masz jeszcze mnóstwo czasu na wybór.
Ah.
Biały.
Aha.
Czarny. Brązowy.
Aha.
Czerwony.
Hmm?
Pomarańczowy.
Oh.
Wow, Dino, nauczyłeś się dzisiaj o tak wielu kolorach. Powtórzmy je teraz.
Ah.
Żółty, zielony, niebieski, purpurowy, różowy, biały, czarny, brązowy, czerwony i pomarańczowy. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele.
Oh.
Małe samochodziki. Hej, chłopaki, wyglądacie na bardzo zajętych.
Wow, a to co? O nie, chyba się rozbiło. Lepiej szybko zobaczmy, czy możemy pomóc. Ale się narobił bałagan. Pomożecie nam to naprawić? Wow, to może nadal latać. Co jest, Ed? Masz jakiś plan? Chcesz to złożyć do kupy i zagrać w piłkę? Dobrze, zaczynajmy. Wspaniała praca zespołowa, chłopaki. O, Ed, ty też, Billy, uważajcie na siebie. Pomagacie Czarkowi zebrać te wszystkie elementy do kupy? Te elementy muszą iść na latający spodek. Podnieśmy je. A teraz wstawmy je tam, gdzie powinny być. Najpierw będziemy potrzebować owal. Teraz sześcian. Trójkąt. A to wygląda jak koło. Ale chwila, moment, to nie jest to samo koło. O, te jest lepsze. Następnie mamy diament i na końcu kwadrat. Brakuje tylko okręgu. Znajdziemy go? Tam jest dużo kształtów, ale nie ma żadnego okręgu. Tak lepiej. Billy i Czarek znaleźli kilka okręgów. Który będzie pasował? Czerwony? Nie? A może żółty? Też nie? W takim razie to musi być niebieski. Doskonale! Wow, to znów lata! Niesamowite!
Spójrzcie, chłopaki, teraz chce się z nami zabawić. Bawcie się dobrze i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, przyjaciele, gotowi na następny wspaniały dzień w Wesołym Miasteczku? Świetnie! Ale zanim zaczniemy zabawę, mamy trochę pracy do wykonania. Dzisiaj zbudujemy maszynkę do gumek kulek. A zatem na początek znajdźmy wszystkie części. Czy już coś widzisz, Edzie Koparko? Billy Bulldozer może ci pomóc. Wygląda na to wielki czerwony stoper. Postawmy go obok kół. Musi tu być więcej takich części. Poszukajmy dalej. Hej, Czarku, a co tam jest na tej karuzeli? To jest podwozie pojazdu, który robi te gumy kulki. Złóżmy go do kupy. Tak jest, Czarku. Świetny pomysł z tym trzymaniem podwozia, podczas gdy Ed nakłada koła. Billy, znowu idziesz na przejażdżkę diabelskim młynem? Aha, tam jest kolejny kawałek naszej maszynki do gumek kulek. Ed znalazł coś dużego i okrągłego, jak ta kula. Weźmy to do pojazdu i zobaczmy, czy pasuje. Idealnie! Billy znalazł zderzak. Dobrze, teraz musimy wypełnić go gumami.
Billy, myślisz, że powinniśmy wypełnić go kulkami z basenu? Nie. Ed, masz lepszy pomysł? Wow! Znalazłeś cały kontener gumek kulek. Zielonych. Czerwonych też? I niebieskich. Zabierzmy je do maszyny i wypełnijmy ją nimi. Czarek może podnieść ten mały kontener i wrzucić wszystko do dużego. Niebieski. Czerwony. I zielony. Okej, teraz zakładamy górę i gotowe. Ktoś chce gumkę? Teraz, kiedy praca jest już wykonana, czas na zabawę w wesołym miasteczku. Do zobaczenia, moi przyjaciele!